Dwa, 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 bez imieni trzy, dwa promile we krwi i stare nawyki. Teraz trochę inny balet niż za czasów bombatyki. Pamiętasz mój styl? Trochę mi już przeszło, ale właśnie dziś wróciła moja przeszłość. Loża pełna czortów, na membranach boom. Jestem na parkiecie, tutaj ludzi tłum. Pokalo pokala, woda się polała, bruda się wbiła, tak jakby nas znała. Krótko przy barze, z rudzielcem na bajerze. Było jeszcze krócej, temat dziecka mnie nie bierze. Przy małej koszulce, gościu miał napinę. Przyjaciół mnie specjalnie, zrobił groźną minę. Pocisnął słowami, uznał jako tarczę. Zapomniał o jednym, ja słowami nie walczę. Ja kontra flacha, dawaj runda szósta. A jest 12, kolejna flaszka pusta. Walczę do końca, nie będę jechał autem. Pójdę po całości, zakończę to nokautem. Jestem w niebo wcięty, a nie kurwa piany. Bez imieni pyto, mówią na nas chamy.
Zdrowie dobrych obców pij na raz, zdrowie dobrych dziewczyn pij na dwa, za ten dobry rap wypij do dna.
Bez imieni trzy, na baletach pełny wiatr.
A sąsiadka znowu focha ma, znowu coś tam melduje na psach, a prewencję znów ogarnia strach.
Próbuję całym blokiem od piwnicy aż po dach. Toast dużo klejesz, baw się bawi na odwyku. To historie zawodników, co startują do kielichów. Tak jak w maratonie gońce.